Eee! Znowu za głośno. Eee. Jeszcze, że słuchaj, usprawiedliwienie. No co jeszcze? Naprawdę nie podpiszesz? Widzisz, on nalega. Dalej odmawiam, jeśli prawdziwy z niego facet, to niech sam przyjdzie do... Przyjdzie mnie o to poprosić, a nie wysyła jakąś małą dziewczynkę. To mu powiedz, że mężczyzna musi brać za siebie odpowiedzialność. Wystarczy, że to podpisze. No i bawimy się tak, a więc... Co jeszcze? Ja nie mogę, ale się wzięłaś. I kropka. Wiedziałam. Nic nie podpiszę, zrozumiałaś? Poza tym... Zaraz! Jestem pewien, że robi to z nadzieją, że uda mu się wyrzucić mnie wyrzucić ze szkoły. No dobra, słuchaj, mam już dosyć tych waszych historii. Podpisz to, a jeśli coś ci się nie podoba, to wyjaśnisz to z nim. Co? Naprawdę? Nie chcę, żebyś wyleciał ze szkoły. Daj sobie spokój z papierkiem. Oddam mu go. Nie zmusz Kastiela do podpisania usprawiedliwienia. Myślę, że będę miała bardzo y, dużo okazji, żeby tego, a w ogóle y, to ja nie chcę. W sumie wtedy by był y, wybór. Dobra. Ojoj. Widzę, że włożyło. Muszę tylko jeszcze Kastielowi. Nie to.
Wygląda na to, że jesteście do siebie podobni. Dobra, oddaj mi ten papier, poradzę sobie sama jak zwykle. No to tym lepiej. Uff, w końcu. Już wychodziłam, gdy nagle usłyszałam głos Nataniela i Castiela. Bądź w końcu odpowiedzialny ty. Pokażę ci, czym to się skończy, gdy ktoś za mną łazi. Co? Ale oni się biją. Kogo powinnam bronić? Nataniela Castiela. No nie wiem, bo ostatnio broniłam Nataniela, ale tym razem chcę Castiela. Nie mam tyle pieniędzy. Chyba to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Yy, więc yy, subskrybujcie, lajkujcie, jeszcze raz. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. No i cześć, do kolejnego odcinka.